Przyjechał pan specjalnie do Gdańska na jarmark Świętego Dominika?
Otwarcie, na otwarcie, pierwszy raz, na otwarciu.
Jak się podobało?
Bardzo ładnie.
Co się podobało najbardziej?
Najbardziej e, stroje, stroje. U nas tego nie ma. Ameryka potrzebuje coś takiego, jest tylko sto lat, dwieście lat, ale potrzebuje właśnie e, historii.
Ania i Ola zobaczyły jarmark, rozpoczęcie jarmarku Świętego Dominika. Widziałyście?
Tak.
Jak się podobało? Co się podobało najbardziej?
Eee, wszystko? <laughs> Największy bęben.
Całokształt, otoczenie, tłum ludzi, mimo wszystko mnóstwo turystów i myślę, że jest to atrakcja.
Teraz po rozpoczęciu, co dalej? Idziecie wzdłuż tych um, ciasnych uliczek Gdańska?
Tak, tak i wzdłuż straganów i ogólnie Starówka. Podejrzewam, że cały dzień tu spędzimy.